Witam. Dziś zapraszam na nieco inny film niż zwykle. Film będzie o skrzyżowaniu z złamanym pierwszeństwem. Będzie to również nawiązanie, odpowiedź na inny mój film, który wrzuciłem na YouTube'a już jakiś czas temu, pod tytułem Skrzyżowanie z łamanym pierwszeństwem. A na koniec zobaczycie, co wrzuciłem na TikToka i jakie tam były odpowiedzi. Materiały tego typu możecie zobaczyć na YouTubie, TikToku czy innych programach telewizyjnych. Ale nadal jest problem wśród kierowców, jak prawidłowo sygnalizować przejazd na skrzyżowaniu z łamanym pierwszeństwem. Zapraszam do oglądania. Musimy zacząć od pewnej kwestii. W przepisach nie ma mowy o czymś takim jak łamane pierwszeństwo przejazdu, czy również też skrzyżowanie z pierwszeństwem łamanym. Jest to potoczne określenie skrzyżowań, na których droga z pierwszeństwem przebiega inaczej niż na wprost. Dlatego właśnie pierwszeństwo łamane występuje wtedy, gdy droga z pierwszeństwem skręca na skrzyżowaniu lub jej przebieg określony jest dodatkowymi specjalnymi tablicami. Najczęstszym błędem jest brak sygnalizowania zamiaru skrętu w lewo lub w prawo w momencie poruszania się po drodze z pierwszeństwem przejazdu. Znak łamane pierwszeństwo powoduje, że jakakolwiek zmiana kierunku jazdy powinna być sygnalizowana. Dlatego właśnie w momencie wykonywania skrętu na skrzyżowaniu, na którym obowiązuje łamane pierwszeństwo, musisz wcześniej zasygnalizować zamiar wykonania takiego manewru. Niezależnie od tego, czy porusza się z drogą podporządkowaną, czy też z pierwszeństwem przejazdu. Zgodnie z tą zasadą, jeśli mamy skrzyżowanie, na którym jest możliwość skrętu w lewo, w prawo lub jazda na wprost, musisz odpowiednio to zasygnalizować, czyli skręcając w lewo, używasz lewego kierunkowskazu. Jedziesz na wprost, nie używasz żadnego. Skręcasz w prawo, używasz prawego kierunkowskazu. Pragnę przypomnieć, iż kierowcy, którzy niewłaściwie używają kierunkowskazów na skrzyżowaniu z pierwszeństwem łamanym i w każdej innej sytuacji, mogą doprowadzić do niebezpiecznych sytuacji na drodze. Nieprawidłowe używanie kierunkowskazów jest wykroczeniem, za które według taryfikatora grozi nam mandat w wysokości dwieście złotych i cztery punkty karne. A teraz omówimy film, który kiedyś wrzuciłem. Biały pojazd na skrzyżowaniu jedzie prosto i używa lewego kierunkowskazu. Jest to nieprawidłowe zachowanie. Dlaczego? Nie zmienia on kierunku jazdy, nie skręca w lewo.
Druga sytuacja. Pojazd jedzie prosto i nie używa kierunkowskazów. I to jest prawidłowe zachowanie. Dlaczego? Ponieważ nie zmienia kierunku jazdy. Słabo to widać na filmie, ale kierujący, skręcając na skrzyżowaniu w prawo, użył prawego kierunkowskazu. I to jest prawidłowe zachowanie, ponieważ zmienia kierunek jazdy. Czwarta sytuacja. Kierujący skręca w prawo i nie używa kierunkowskazu. I to jest nieprawidłowe zachowanie. Dlaczego? Ponieważ zmienia on kierunek jazdy i nie używając odpowiednio kierunkowskazu wprowadza w błąd innych kierujących. Pamiętajcie o prawidłowym sygnalizowaniu. A teraz zobaczycie, co wrzuciłem na TikToka. Na obrazku mamy podobną sytuację, skrzyżowanie, jakie było omawiane wcześniej. I możecie zauważyć, iż dziewięćdziesiąt procent jest prawidłową odpowiedzią, a dziesięć procent błędną. Wyniki ankiety są z dnia tworzenia materiału i obecnie mogą się różnić. Większość, pisząc komentarz pod TikTokiem, podawała poprawną odpowiedź. Ale trafiali się również ci, co źle odpowiadali. I był też rodzynek, który pisał, że na takim skrzyżowaniu, skręcając w lewo lub jadąc prosto, używa lewego kierunkowskazu. W tym momencie zapraszam na fragmenty programu Jedź bezpiecznie z T V P trzy Kraków.
W dzisiejszym odcinku kolejny raz przypomnimy Państwu, jak należy używać kierunkowskazów na skrzyżowaniach z tak zwanym łamanym pierwszeństwem, czyli takich, gdzie droga z pierwszeństwem nie przebiega na wprost. To, co kierowcy wyprawiają tam ze swoimi migaczami, woła o pomstę do nieba.
No ten problem jest też jakby nierozwiązywalny w naszym kraju. Jedni tak, drudzy siak. I jak się tu porozumieć wzajemnie? Jeszcze raz przypominam, to, że jedziemy drogą z pierwszeństwem, nie zwalnia nas od używania kierunkowskazów, bo skręcamy. Natomiast to, że zjeżdżamy z pierwszeństwa, nie upoważnia nas do używania kierunkowskazów, bo na czterowlotowym, szczególnie na czterowlotowym skrzyżowaniu doprowadzimy do wypadku. Jesteśmy na skrzyżowaniu inspektora Marka Woźniczki z ślepą Czerwone Maki i Mochnańcem. Przyjrzymy się, jak funkcjonuje tutaj używanie kierunkowskazu na łamanym pierwszeństwie. Jadą pojazdy, które będą, mam nadzieję, używały kierunkowskazów. No niestety nie. Saab nie włączył. Mazda nie włączyła. No właśnie. Tu w porządku, bez kierunkowskazu, ale prosto. No właśnie. Bez kierunkowskazu to znaczy w inspektora Woźniczki, a z kierunkowskazem to albo prawym w Czerwone Maki, albo lewym w Mochnaniec. Teraz skręca Dacia Duster i też nie używa kierunkowskazów. Tu poprawnie, na wprost bez kierunkowskazu, czyli tu jest wszystko ok. To białe Clio pojechało właściwie. Również właściwie Citroen, kierunkowskaz widzę, widzę kierunkowskaz w kolejnym Citroenie. Citroeny dobrze.
Zobaczymy, jak Volkswagen Golf kombi. Źle, bez kierunkowskazu. Zobaczmy, jak Renault Cabrio. Myślałem, że pojedzie w inspektora woźniczki, a on niestety bez kierunkowskazu pojechał w Mochnaniec. Co drugi dobrze, co drugi dobrze, co drugi źle. Chcielibyśmy, żeby to było sto procent właściwej, rzetelnej, czytelnej, jasnej jazdy. O to nam chodzi. A przy okazji przypominamy o pierwszeństwach. Najpierw ci, którzy jadą tym łamanym ciągiem pierwszeństwa, potem ci, którzy zjeżdżają z pierwszeństwa, potem ci, którzy wyjeżdżają z podporządkowanych i w tym przypadku będzie reguła prawej ręki, no bo jeżeli mamy dwie drogi podporządkowane, ten z prawej ma pierwszeństwo, ponieważ na piętrze znaków nie można rozstrzygnąć o pierwszeństwie i schodzimy na piętro przepisów ogólnych. Teraz z prawej ma pierwszeństwo w stosunku do nas. Mam nadzieję, że o tym wie. Wiedział. Przepuszczamy Alfa Romeo. Jedzie w ciągu pierwszeństwa. Przepuszczamy motocyklistę. Przepuszczamy Mercedesa, bo jest z prawej. I dopiero my. Pamiętajmy o tych pierwszeństwach i właściwej sygnalizacji kierunkowskazami swoich zamiarów na takim właśnie skrzyżowaniu. I biały Mercedes, gdzie pojedzie? Dobrze, na wprost w inspektora woźniczki. A już myślałem, że bez kierunkowskazu skręci w Mochnaniec. Na szczęście tak nie było. I ciężarowy samochód, prawy kierunkowskaz, ale to chyba jeszcze się świecił z tamtego skrętu, a teraz lewego nie ma. Zawodowy kierowca. Nie chciało się? A przecież tam się chciało, no to teraz też się powinno chcieć. No i dostawczy Ford, migacz włączony zawczasu, wyraźnie, wszystko ok. No i jeszcze jeden przejazd, Skoda, jest kierunkowskaz, w porządku. Na takim skrzyżowaniu każdy nasz błąd powoduje, że możemy się wzajemnie nie zrozumieć. Wyobraźmy sobie, że ktoś wyjeżdża z ulicy inspektora Woźniczki i zamierza jechać na wprost w kierunku Bunsza, nie skręcając w Mochnaniec. Jadący pojazd przeciwnego kierunku, który skręca bez kierunkowskazu, będzie odebrany jako jadący prosto. I wtedy ten z Woźniczki pojedzie i zderzy się z tym, który wprawdzie ma pierwszeństwo. No ale kto zgadnie, że on tak według pierwszeństwa jedzie, skoro nie mruga, skoro nie używa kierunkowskazów. I zobaczmy, ponownie tu nie ma w Oplu, I w kolejnym Oplu też nie ma. No niestety. Jeden dobrze, drugi źle. Tak, ewidentnie pięćdziesiąt procent wychodzi nam z tego krótkiego oglądu, na pięćdziesiąt procent to za mało. Ma być sto. Zrozummy to i bądźmy tutaj dokładni. W lewo to w lewo, prosto to prosto, w prawo to w prawo. Tak używamy kierunkowskazów, niezależnie od tego, jak przebiega droga z pierwszeństwem. Zawsze tak używamy. Skrzyżowanie pierwszego maja Piłsudskiego i zaraz dalej Garbarskiej. Popatrzmy. W lewo jest pierwszego maja i tam powinien być kierunkowskaz lewy. Natomiast tutaj na wprost nie dajemy żadnego kierunkowskazu. Dopiero ewentualnie skręt w prawo w Garbarską i na parking. To tak ma wyglądać. Inaczej zmylimy. Przypomnę raz jeszcze, nie sygnalizujemy zjeżdżania z drogi z pierwszeństwem, sygnalizujemy zmianę kierunku jazdy. Na wprost nie ma zmiany kierunku jazdy. Zresztą wyraźnie ze znaku to wynika, pokazującego rozkład pierwszeństwa na tym skrzyżowaniu z łamanym pierwszeństwem. Więc na wprost bez kierunkowskazu. No jak widać, na tym skrzyżowaniu obserwuje się najróżniejsze sposoby używania kierunkowskazów. Bez migacza w lewo, niestety, z migaczem na wprost, to jest błędne i to może wprowadzić w błąd wyjeżdżającego z Garbarskiej. Zaraz to skrzyżowanie kolejne występuje. Aha, dał prawy kierunkowskaz, pewnie będzie w Garbarską. To ja wyjeżdżam z Garbarskiej na Piłsudskiego, z podporządkowanej Garbarskiej na drogę z pierwszeństwem na Piłsudskiego, a okazuje się, że nie. Wreszcie nauczmy się używać właściwie kierunkowskazu. Jeżeli sygnalizujemy zjazd z prawym kierunkowskazem, no to mylimy, że skręcamy zaraz w prawo. A tak przecież nie jest, bo chcemy jechać w Piłsudskiego, a nie w Garbarską. A tu kolejne, nazwijmy to dziwactwo. Wyjeżdżamy z Piłsudskiego na wprost pierwszego maja, no przecież ze znaku to wynika, z układu drogowego to wynika, a mimo to dajemy lewy kierunkowskaz. Tak jakby to był rozjazd. No nie, tu jest prosto, a w prawo jest pierwszego maja w kierunku centrum. A teraz pojedziemy dalej ciągiem ulicy pierwszego maja, ale ten ciąg idzie w lewo, czyli do osi jezdni i wykonujemy skręt w lewo. Zmieniliśmy kierunek. Kierunek ruchu, kierunek jazdy był prosto w drogę podporządkowaną, a my jedziemy w lewo, a że ta droga ma pierwszeństwo, no to co? Zmiana kierunku to zmiana kierunku. A że tak przebiega droga z pierwszeństwem, no dobrze, nie ma to żadnego znaczenia.
No ale wielu kierowców uważa, że jadąc przez skrzyżowanie z tak zwanym łamanym pierwszeństwem nie należy używać kierunkowskazu. Uzasadniają to między innymi tym, że należy odróżnić kierunek ruchu od kierunku jazdy. Skąd się biorą takie niezrozumiałe teorie?
Ja też nie wiem, na czym polega różnica pomiędzy zmianą kierunku jazdy a kierunku ruchu.
Czym to się ma różnić, szanowni wątpiący w jednoznacznie obowiązującą w Polsce teorię? No jak zmieniamy kierunek jazdy, to zmieniamy kierunek ruchu. Przecież to są synonimy. Jedziemy w danym kierunku. Zmieniamy kierunek albo nie zmieniamy kierunku. Zmieniamy tor jazdy albo go nie zmieniamy. Tu nie ma żadnej mojej teorii. Teoria jest jedna, niepodważalna. Jedziemy na wprost, nie używamy kierunkowskazów, bo nie zmieniamy kierunku jazdy. Nie zmieniamy kierunku ruchu. Synonim. Zmieniamy kierunek jazdy, to używamy kierunkowskazu. Mamy obowiązek sygnalizować prawym kierunkowskazem zamiar zmiany kierunku jazdy w prawo, a lewym kierunkowskazem sygnalizować zamiar zmiany kierunku jazdy w lewo. Pokazujmy rzeczywiste zmiany kierunku, a nie pokazujmy, że zjeżdżamy z drogi z pierwszeństwem. Ja teraz niczego nie pokazuję, bo nie zmieniam kierunku. Jadę na wprost. Prosto bez kierunkowskazu, a teraz dopiero włączę prawy kierunkowskaz, bo chcę w Garbarską. To o to chodzi. Tylko jak wszyscy będziemy tak jeździli, to ten kierowca będzie pewny, że ja tutaj jadę, a jak nie umówimy się w ten sposób, w jedyny możliwy sposób, to on pomyśli, nie dał migacza, a to może jedzie drogą z pierwszeństwem. No właśnie, więc po to jeszcze raz ten program, tym razem korzystamy z uprzejmości Dąbrowy Tarnowskiej, żeby to pokazać, żebyśmy się wzajemnie rozumieli, że nie sygnalizujemy zjeżdżania, opuszczania drogi z pierwszeństwem, tylko sygnalizujemy zmianę kierunku, albo nie sygnalizujemy niczego, jeżeli jedziemy na wprost. Bo potem powstaje taka sytuacja jak w gościnnej Dąbrowie Tarnowskiej, gdzie dzisiaj jesteśmy, gdzie niektórzy kierowcy, widząc tych stojących na Piłsudskiego i oczekujących na możliwość wjazdu na drogę z pierwszeństwem, czyli pierwszego maja, widząc ich stojących i nie jadących, dają na moment prawy kierunkowskaz, jedź, ja tu jadę. No bo utarło się przekonanie, że jadąc ciągiem drogi z pierwszeństwem, tym takim jakby skrętem ulicy pierwszego maja nie dajemy kierunkowskazu, a powinniśmy, bo skręcamy w lewo, popatrzmy na tę tabliczkę. Przecież to jest skręt w lewo, a jazda Piłsudskiego jest jazdą na wprost.
A teraz zapraszam na kilka przykładowych nagrań, gdzie zobaczymy poprawne i błędne przejazdy.
Mam nadzieję, że ten film co niektórym pomógł, niezależnie czy się uczysz, czy posiadasz już prawo jazdy. Jeśli tego typu filmy podobają się Wam, to proszę o łapkę w górę. Mile widziane też komentarze. I zapraszam do subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Cześć!